Jakub, Kupson. Czuć krową, czuć krową to mięso. No i tak to właśnie wygląda. Nie, nie wracam na YouTube. Mam już nowy content, słuchajcie. Mój nowy content polega na tym, że ja będę jeździł po wioskach i zbierał stare rzeczy. <laughs> Nie, trolejbus. Wszystko jest ok, soki. Właśnie się zastanawiam, czy czasami czegoś tam nie ma. No, mówiłem, nigdy nie mów nigdy. Masz błyskawiczny cel, pokaż. Nie wiem, nie działa mi ten w ogóle. O, pokaż, nie działa mi ten. A nie, nie teraz. Nie, nie teraz. Porąbałem już.